Słuchajcie, e, e, zanim zaczniemy najlepszą konferencję w historii, oczywiście, nie? To na moim miejscu był tu taki człowiek i chciałbym, żebyśmy teraz oddali mu hołd. Oddali mu hołd. Zgaśmy świat. Słuchajcie, proszę, żebyśmy zapalili latareczki w telefonach. Latareczki w telefonach. Jakbym umarł! <laughs> Jakbym umarł! Na moim miejscu był ktoś, kto poświęcił się, żebyśmy mogli mieć normalne konferencje. I teraz, I teraz obejrzymy dla niego hołd. To na opaskach, ale zaraz oddamy mu cześć. Startujemy. Ty napisałaś pod tym postem 100% oryginal. Ja nie jestem winna, ja mam, ja mam butik, tutaj ja nie miałam nigdy w życiu wezwania na policję. Daluna, co ty pierdolisz? Słowo konfident to nie jest tak, że jak normalny człowiek, który się nie uważa za prawilniaka, który stara się wieść życie zgodne ze sprawem sp i na przykład coś mu się przytrafi, ma jakąś krzywdę, ktoś go skrzywdził i pójdzie na policję, to on nie jest konfidentem, y on jest normalnym człowiekiem. Pomawiałeś nitrozyniaka. Ale jeszcze coś masz oprócz tego nitrozyniaka? No nie wiem, w walce gryzłeś przeciwnika, no różne rzeczy, ja tak Ale system, ty, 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 to treściu. No to to jest ta moja też. chodził o te To te jest te wszystko? To jest wszystko. Bardzo mało było. Bardzo. piękne chwile, pamiętam je wszyscy. Dziękuję, no ładnie. No cóż, no cóż, tak, tak, tak. Tak. Zadanie mam bardzo ciężkie. Odpowiedzialność czuję na plecach. Mega służ! Ale co tam? Trochę się wzruszyłem. Ja się nie bałem, bo Sylwester się nie bał. Słuchajcie, chciałbym też podziękować Sylwestrowi z całego serca, bo parę dni temu wiedział kto będzie prowadził konferencję, a nie zlikował tego. Nawet ostatnie chwile przed konferencją. Nie jest. no, Bardzo godzinę, godzinę temu wrzuciłem. Godzinę Aha, temu wrzuciłem. Ja na razie prowadzę na jednej gali konferencji, więc się nie przyzwyczajajcie. Tak, Ale tak powiem Wam ciekawy ruch, programy, bo e, zobaczcie, Robert ja, jak e, też kupił Watachę, nie? No kupił mnie. Tym ruchem kupił mnie całkowicie. A ja to bym, ja Prawie to się popłakałem. Ładne, zawsze chciałem taki film. Bo ja poświęciłem, nie? Dużo siana, żeby tego murana wypierdolić swej Dużo siana poświęciłem, to trzeba przyznać.